Katarzyna Cichopek, choć niegdyś tworzyła związek z Marcinem Hakielem, którego poznała dzięki udziałowi w programie Taniec z Gwiazdami, przez lata stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w polskim show biznesie. Jako Kinga Zduńska w serialu M jak Miłość zdobyła ogromną popularność, a jej talent aktorski i umiejętności taneczne pozwoliły na znaczącą transformację zawodową i wizerunkową. Maciej Kurzajewski, mówiąc o swoim małżeństwie, podkreślił, jak ważne w jego życiu są relacje rodzinne i prywatne, choć nieszczegółowo omawiał swojego życia osobistego. Natomiast Cichopek, choć jej były mąż już założył nową rodzinę, nie zwalnia tempa. Jej życie zawodowe jest pełne nowych wyzwań. Prowadzenie programów rozrywkowych i udział w różnorodnych projektach telewizyjnych pozwala jej nieustannie rozwijać swoją karierę. Katarzyna Cichopek i Marcin Hakiel nie tylko zyskali sympatię widzów dzięki swojej naturalności i chemii na ekranie, ale również dzięki wspólnym projektom, jak prowadzenie programów śniadaniowych. Para zdecydowała się zamieszkać razem w domu zaprojektowanym przez znanego architekta wnętrz, Jonatana Kilczewskiego, co jest kolejnym krokiem w ich związku, świadczącym o głębi ich relacji i wspólnych planach na przyszłość. Maciej Kurzajewski, znany dziennikarz i prezenter telewizyjny, podzielił się w wywiadzie na kanale Meczyki na YouTube swoimi rodzinnymi wspomnieniami i wyjątkowymi chwilami z życia. Rozmowa ujawniła nie tylko jego prywatną stronę, ale także szczególne relacje z rodziną, zwłaszcza ze starszym synem Franciszkiem, zwanym Franek. Kurzajewski opowiedział o wspólnym maratonie w Nowym Jorku, który przebiegł z synem, co było dla nich obu wyjątkowym doświadczeniem. Franek zawsze miał talent do sportu, świetnie radził sobie w różnych dyscyplinach od pływania, przez piłkę nożną, aż po polo, wspominał Kurzajewski. Kiedy Franek osiągnął pełnoletność, to właśnie on zaproponował ojcu wspólny start w maratonie, co stanowiło dla nich ważny moment w relacji ojciec-syn. Prezenter również opowiedział o swojej wnuczce, która niedługo ukończy 2 lata, wyrażając radość i dumę z bycia dziadkiem. Te rodzinne anegdoty ukazały go jako osobę głęboko związaną z rodziną i ceniącą sobie te bliskie więzi. Tymczasem Katarzyna Cichopek kontynuuje dzielenie się swoim życiem z fanami poprzez media społecznościowe, gdzie niedawno opublikowała zdjęcie z nowego domu. Salon z przestronnym kominkiem i szerokimi drzwiami wychodzącymi na ogród stał się miejscem intymnego zdjęcia z Marcinem Hakielem, co wywołało falę pozytywnych reakcji wśród jej obserwatorów. Nasz wymarzony dom.
Nareszcie. Napisała, wyrażając swoje szczęście i zadowolenie z nowego rozdziału w życiu. Maciej Kurzajewski w rozmowie na kanale Meczyki na YouTube szczegółowo opowiedział o swoich doświadczeniach podczas wspólnego biegu maratonu z synem Franciszkiem. Dzieląc się swoimi przeżyciami, podkreślił, jak ważne było dla niego to doświadczenie jako ojca. Dla mnie, jako dla ojca, było to najpiękniejsze przeżycie. Przez 4 godziny biegu obserwowaliśmy wzajemnie nasze momenty słabości. To był projekt, który chcieliśmy zrealizować razem i nie ma nic piękniejszego, mówił z emocją. Dziennikarz nie krył, że chciałby powtórzyć to doświadczenie z młodszym synem, co pokazuje jego zaangażowanie w budowanie bliskich relacji z dziećmi poprzez wspólne aktywności. Takie momenty wzmacniają więzi rodzinne i są cenne zarówno dla rodziców, jak i dla dzieci. Następnie, kiedy rozmowa zeszła na temat wnuczki, Kurzajewski po raz pierwszy bardziej otworzył się na temat jej życia prywatnego. Wyjawił, że wnuczka ma dwa imiona, oba zaczynające się na literę D i że rodzinnie nazywają ją didi. Jest naszą słodką didi, dodał z widoczną radością. Opowieść Kurzajewskiego podkreśla, jak ważna w jego życiu jest rodzina i jak wielką wartość przywiązuje do tych bliskich mu osób. Otwartość, z jaką dzieli się swoimi prywatnymi przeżyciami, pozwala widzom zobaczyć go w zupełnie innym świetle, bardziej osobistym i ludzkim.